Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone. And whisper your words like secrets written in an old moleskin.
Witam Was, kochani. Poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek, tak jak mówię. <laughs> Michał miał wolne, wybraliśmy się do Starved Rock. To jest jakaś godzina 10 od nas. Trochę wieje, ale jest bardzo ciepło. Mam nadzieję, że za dużo nie wieje. Trochę zasłonię, może będzie mniej wiało. I chcemy właśnie troszeczkę się przejść. Nie za długą jakąś trasą. Kilka razy już tutaj byliśmy. Nie za długą trasą, bo jest ciepło. A potem jeszcze tutaj mamy właśnie w okolicy naszą dobrą znajomą. I nie omieszkamy wybrać się tam na kawkę i basen, <laughs> żeby się ochłodzić. Tak więc zabieram Was z nami. Jeszcze wejdziemy tutaj do budynku, gdzie... No już zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Chodźcie. A to, kochani, jest w środku, już tutaj w tym budynku. I tutaj też jest restauracja. I wiem też, że można zorganizować właśnie, kiedyś jak tutaj byliśmy, to było przygotowywane na wesele. Mnie w odbiciu widzicie? Można sobie zjeść w środku, na zewnątrz. Fajnie musi ten kominek wyglądać, powiem Wam, zimą, jak tutaj jest śnieg napadany. Jest rozpalony w kominku. Jest też sklep z pamiątkami. Widzicie, tam sobie można usiąść, zjeść. Flaga amerykańska i stanu Illinois. I teraz już idziemy sobie na zewnątrz pochodzić. Powiem Wam, że stąd to wygląda, jakbyśmy byli w jakichś górach. Fajnie. Lubię to miejsce, nie jest tak daleko od nas. Tutaj, kochani, w środku też jest właśnie sklep z pamiątkami. Właśnie moja mama sobie kupiła magnesik na lodówkę. I teraz już naprawdę uciekamy.
Powiem Wam, kochani, że tutaj właśnie w weekend to zawsze jest sporo ludzi, bo to jest taki jedyny park w naszej okolicy i warto przyjechać sobie z rana. W tygodniu, tak jak dzisiaj, na parkingu nie było aż tak dużo zajętych miejsc, było sporo wolnych. Tak więc jeżeli ktoś będzie się wybierał w weekend, to radzę przyjechać z rana. Kochani, tutaj macie całą mapę i zobaczcie, ile tutaj jest różnych tras i ścieżek, tak więc można tutaj sobie naprawdę trochę pochodzić. My chcemy zrobić taką króciutką trasę. Chcemy pokazać mamie, właśnie iść do rzeki. No ale chcemy coś pokazać, ale żeby aż tak dużo nie chodzić, bo jest naprawdę gorąco. I zobaczcie, my jesteśmy tutaj. I tutaj ta trasa Starved Rock. Taka malutka pęteleczka. Tak więc już sobie idziemy. I powiem Wam, że naprawdę jest tutaj bardzo fajnie. Jest możliwość też tutaj przyjechania kamperem. Jest możliwość spania tutaj w hotelu. Jest też, wydaje mi się, że tutaj jest też spa. Tak więc też super można sobie spędzić czas.
And look up above, the sunlight seems like it is gonna break in. And something ain't right. Yeah, something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. You straighten my shirt, wearing the skirt that my mother gave to you.
Tutaj możecie sobie poczytać troszkę informacji. Troszkę zasłaniam może. Teraz może będzie lepiej widać. I widoczki. Pięknie tutaj, prawda? Powiem Wam, że akurat w tym miejscu jesteśmy tutaj pierwszy raz na tej krótkiej pętelce. O, jakie znajome osoby. Dzień dobry. Dzień dobry. O, French. A, Francuzi. <laughs>
French in Illinois.
Myślałam, że jakiś francuski kanion. Dlatego tam jest francuski kanion.
French were the first Europeans to visit the Illinois country. Explorers Marquette and Joliet. O, to Joliet był Francuzem, patrz.
Patrz, ja przybliżę i każdy będzie sobie mógł poczytać troszkę historii.
Traversed this area by Illinois.
Co tutaj tak marudzisz mnie tego?
Czytam.
To byli Francuzi czy Indianie?
Którzy?
No ci na obraz.
To są Indianie.
No właśnie, tak mówię, Francuzi.
To są Francuzi. Joliet i Marquette.
O, widzisz. Pięknie tutaj, ale rzeczywiście na tej pętelce nie byliśmy nigdy.
Nie byliśmy. Ja mówię, że nie byliśmy.
Na tej krótkiej nie. Gdzieś indziej tam przy rzece byliśmy na takiej dłuższej, ale na tej króciutkiej nigdy nie byliśmy. Bo to już jest koniec tej pętelki. Chyba jeszcze się gdzieś wybierzemy, bo to troszkę krótko. Do tego francuskiego kanionu.
Tam można zejść, tam odbić.
Mhm. Albo do francuskiego kanionu, tam też ładnie było. Cześć, Majeczko. A tutaj, kochani, historia tam właśnie skąd startowaliśmy, o tam. Historia, jak budowali ten budynek. Tak więc też możecie tam.
Tam to taki bębenek.
<laughs> Tak jest. Sobie zatrzymać i poczytać. I idziemy dalej. I kochani, tutaj trochę się odbija słońce, ale jest legenda właśnie na tej górze, co jesteśmy, Starved Rock. Tak więc postaram się wam robić cień. Sobie sama potem z chęcią przeczytam. Michał, chodź tutaj mi zrobić cień. O, widzisz, jak pięknie się odbijało. I to jest rzeka. Powiem wam, i tam normalnie przewożą jakieś chyba produkty. Chodź jeszcze teraz tutaj zrobić cień. O, zrobiłem. Kilka faktów. Myślałam, że my tylko na tą pętelkę pójdziemy, ale ona jest rzeczywiście bardzo krótka, prawda? Jak myślisz? Zbyt krótka. Idziemy jeszcze, powiem wam, do kanionu francuskiego. Tam już byliśmy, ale zrobimy jeszcze tam, no bo to nam zajęło 10 minut. <laughs> Ten krótki to jest naprawdę z 10 minut, prawda?
Z czego 8 się czekało na ciebie.
Słucham?
No, bo chodzisz, nagrywasz wszystko wszędzie, dokumentujesz.
To dobrze chyba. Zobacz, Maja też chodzi, nagrywa i dokumentuje. I kochani, zanim jeszcze <laughs> pójdziemy na ten kanion francuski, to jeszcze sobie tutaj posiedzimy chwilkę przy wodzie, przy rzeczce.
To nie powiedziałem, żeby uciekł. No mniej więcej trwa.
Bo zauważyliśmy, że tutaj jest bardzo blisko, tak więc szkoda sobie nie podejść.
Tam wygląda, jakby była plaża, nie? Po drugiej stronie.
Tak, tak to wygląda.
No, tylko wygląda. To jak te barki przepływają, jak tutaj jest zapora?
Tam jest kanał.
O, nie widzę. A pomiędzy tymi i tymi, okej. Tam też jakiś taki stateczek. Co to za stateczek? To do ciągnięcia barki, myślisz?
Ciągarka.
<laughs> Ciągarka. I pan tutaj też łowi ryby koło nas. Widzicie? O, zobaczcie tutaj, jak stromo. I wiecie co?
No teraz chodź.
Tak.
Tak, tu.
Tak.
Nie rób tam zdjęcia.
Tam Michał robi kiedyś zdjęcie. Teraz <laughs> jak nie pada deszcz, to jest to bardziej wyschnięte, ale jak pada deszcz, to tutaj płynie rzeczka sobie. I Michał chciał właśnie w tym miejscu zrobić zdjęcie w tamtą stronę i ustał się, <laughs> poślizgnął na tej wodzie i by spadł. Tak, kochani, stał tutaj i wpadłby tutaj. <laughs> A wtedy było więcej wody. Trzeba być tutaj ostrożnym, bo tu nie ma żadnej barierki, a jak pada deszcz, znaczy albo jak jest więcej wody, no to jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ślisko. I zobaczcie, jak pięknie. Jesteśmy w takim kanionie. Ktoś za nami idzie, ale jest bardzo mało dzisiaj osób. Polecam przyjechać sobie tutaj w tygodniu, nawet jeżeli ktoś wcześniej skończy pracę, to warto. Nie ma tłumów. O, normalnie wyrzeźbione na nogi, żeby sobie wejść. I zobaczcie, jesteśmy w tym kanionie. I tutaj zazwyczaj jest więcej wody, szczególnie po zimie, jak śnieg się rozpuszcza. I nad nami drzewka. Fotograf. Kochani, pamiętacie, jak Michał mówił, że trzeba na mnie czekać, bo ja wszędzie z kamerą chodzę? <laughs> To teraz tutaj jest prawdziwa osoba, na którą się czeka.
Pokaż, gdzie? <laughs> Nikogo nie widzę. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie dramatyzuj.
Ci bateria zaraz padnie.
Bateryjka mi siada. O kurczę, jak dobrze, że mam jeszcze dwie następne w plecaku.
Mama, weź ty za baterię mu zabierz.
I come up behind you and kiss on the side of your neck a few, and turn off the lights. The stars in the sky are turning so clear.
And without the words, the feelings unheard can still be just as sincere. But something's not right.
Kochani, dziś bardzo króciutko, ale dwie rzeczy zaliczyliśmy. Tutaj macie różne informacje. Tutaj zobaczcie roślinki. Przydałyby mi się takie stoły, powiem wam, na warzywa. Tutaj trochę przysuszone, <laughs> ale fajna sprawa, bo króliki chociażby mi nie doskoczyły. I słyszycie, jak klimatyzacja tutaj głośno chodzi. Znaczy na zewnątrz. To normalne, no ale głośno. I tutaj, kochani, ten budynek, w którym byliśmy. Tam jest właśnie ten hotel ze spa. Jest park. Tu wieczorem to jest podświetlone, te przejście jest bardzo fajnie, powiem wam. Tak więc na pewno będziemy tu przyjeżdżać. Jeszcze. Dajcie znać, czy chcecie inne trasy też zobaczyć. <laughs> Pochodzić z nami. Albo w innych miejscach. No i w ogóle dajcie znać, co byście chcieli oglądać. Tak więc zmobilizowałam się, wrzucam filmy. Będę teraz wrzucała też te, które mi się uda ogarnąć, te zaległe. Bo powiem, mam niemały bałagan <laughs> w tym wszystkim. Nagrywałam, zgrywałam. Może na pewno trochę mi się uda tego wszystkiego powrzucać. Kilka razy byliśmy na Florydzie, w Colorado, w Arizonie jeszcze potem jeszcze raz byliśmy. Tak więc będę to ogarniała. No i piszcie oczywiście, kochani, co byście chcieli, żebyśmy tutaj nagrywali, wrzucali, może jakieś filmy tematyczne, czy cokolwiek. Dajcie proszę znać. Będzie mi łatwiej. <laughs> Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa.
Something ain't right. Oh, something ain't right.
Bardzo malutka w aparacie, ale powiem wam, że tam sarenka stoi słodziutka. Jedziemy właśnie do znajomej. O, uciekła.
A jedziemy, jak poszła po starego, to zaraz się cała rodzina zbiegnie. Jedziemy.
Bo to za chwilę. Chodźcie, chodźcie do mnie. Czemu nie idziecie? No co wy?
Walking
O, jednak wyszła. Kurczę.
under the trees without any shoes on. And holding my hand, I spin you around and I sing you a song.
Katarzyna?
Taking a breath,
Kochani, a my wracamy teraz właśnie ze Starved Rock i od znajomych i zobaczcie, jaki przepiękny zachód słońca. Jeszcze powiem wam, takiego nie widziałam. Takie fajne promienie wychodzą z tego słońca, cudownie. Tak więc ja się z wami żegnam teraz już i do zobaczenia. Buziaki, papa.
Something ain't right.